Dziś w naszej szkole odbyło się oficjalne przekazanie misiów wylicytowanych w trakcie aukcji na WOŚP.
A dzisiaj relacja z przekazania naszych miśków z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, które zostały wylicytowane. Za chwileczkę powiemy przez kogo. I dzisiaj właśnie chcemy je tej osobie, która ma wielkie serducho, przekazać. Zosiu, gdzie trafią te misie, które wylicytowałaś na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy?
Duży miś trafi do domu dziecka potrzebującym, a mały miś trafi do mojej mamy, do kancelarii.
No, myślę, że twoja mama tutaj ma duży udział w tej licytacji i pewnie razem licytowałyście tego misia.
Tak, zgadza się. Jak mieliśmy kwarantannę, nie mogłyśmy właśnie wyjść i wspierać, więc postanowiłyśmy wylicytować właśnie misia.
Ja bardzo dziękuję mamie Zosi, bo znam mamę i Beatko, bardzo ci dziękujemy za twoje gorące serce. Chciałabym teraz tutaj jeszcze tylko wspomnieć, że tego misia przekazała, tego dużego, na licytację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, przekazała nam nasza absolwentka Magdalena Janowska. Natomiast ten miś drugi został wyprodukowany czy zrobiony na drukarce 3D przez naszą młodzież i pana Jacka Kawałka. Ja się bardzo cieszę, że po pierwsze osoba, która jest naszą absolwentką, ma takie gorące serce i przekazała tego misia pluszowego na licytację, i osoba, która jest obecną uczennicą naszej szkoły, czyli Zosia, wraz z mamą tego misia wylicytowały. Także ja jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i przekazujemy te misie oczywiście dzisiaj tutaj oficjalnie Zosi. Zosieńko, powiedz jeszcze dwa słowa. Cieszysz się, że te misie będą dla dzieci?
Tak. Tak, bardzo się cieszę.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
A teraz następuje przekazanie misiów przeze mnie i przez panią dyrektor, zwyciężczyni naszej aukcji.
Gratulujemy. Proszę, Zosieńko.
Proszę.
Brawo!